Godzina 7 minut 20, a więc pora na moje pierwsze śniadanie. I dzisiaj na pierwsze śniadanie zrobiłam sobie owsiankę. Owsianka składa się z oczywiście płatków owsianych i dałam sobie też trochę otrębów pszennych. Po prostu płatki i otręby zalałam sobie wodą, odstawiłam pod przykryciem, żeby sobie one fajnie napęczniały. Nie wiem, czy widzicie, że są tam płatki, udowadniam. Dalej mamy tutaj mleko sojowe o smaku czekoladowym. No i mamy tutaj też owoce, czyli jedno średnie jabłko i jednego średniego banana posypane cynamonem. W tej chwili jestem już po treningu, no i przyszedł czas na mój posiłek potreningowy, którym dzisiaj jest taki oto soczek, to chyba raczej nie, może raczej koktajl czy też shake, którego głównym składnikiem są banany. Dalej mamy tu grejpfruty i pomarańcze. Po jednej sztuce grejpfruta i pomarańczy. Jest tutaj też szpinak i mamy tutaj również ciemne, gorzkie kakao do smaku. Tak więc tak się to prezentuje. Za chwileczkę muszę opuścić mieszkanie, nie wiem na jak długi czas, tak więc przygotowałam sobie tutaj dość obfity posiłek. I mamy tutaj ziemniaki, które ugotowałam sobie po prostu w wodzie, bez żadnych dodatków, chociaż zaraz je sobie troszeczkę dosolę i doprawię odpowiednio, bo jednak bez soli całkowicie obyć się jeszcze nie potrafię. I do tych ziemniaków mamy dużo sałaty lodowej, porwanej na kawałki, z pomidorkiem i z awokado, więc zabieram się za jedzenie, a później wychodzę. Doszliśmy do mojego ostatniego posiłku, czyli do mojej kolacji. Dzisiaj na kolację mam mnóstwo fasolki żółtej szparagowej. Fasolkę po prostu ugotowałam sobie w wodzie. Nawet nie macie pojęcia, jak ja się cieszę, że takie rzeczy już się zaczynają pojawiać. Niestety jeszcze chyba nie polska, ale jest. I fasolka jest posypana świeżym koperkiem. Dalej mamy całkiem sporą ilość sałatki, składającej się z porwanej na kawałeczki sałaty lodowej i szpinaku. Mamy tutaj też pomidorka świeżego i świeżego ogórka. I mamy tutaj również dwa takie duże jajka ugotowane na twardo, które każdy z nich jest przekrojone na połówkę. Tak więc tak się to wszystko prezentuje. Mam nadzieję, że mój dzisiejszy jadłospis się Wam spodobał. Nie zapomnijcie koniecznie o zostawieniu kciuka w górę, jeżeli się oczywiście podobał. Jeśli się nie podobał, no to kciuki w dół też mogą być ewentualnie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!